Hej, od kuchni chcę się podzielić z Tobą, że jestem na finiszu kończenia w końcu <laughs> kursu Wiara czyni poród. Jeszcze trochę mi zostało. Jeśli chciałabyś tak jak dziewczyny w serii Mamy Boga zaprosić Boga do porodu, świadomie, duchowo przygotować się do porodu, ale nie za bardzo wiesz, jak to zrobić, nie wiesz, jak to połączyć ze sobą, możesz zapisać się na listę oczekującą na kurs, link poniżej. I osoby, które się zapiszą na tą listę, nie tylko dostaną pierwsze informacje o tym, że kurs już jest dostępny, ale też dostaną zniżkę. Zapraszam Cię teraz na odcinek.
Oni mnie męczyli psychicznie. No już powinna urodzić, jeszcze nie urodziła. Lekarka się z Ciebie nabijała, że ty chcesz urodzić naturalnie.
Dobrze, no to jest już dwójka dzieci i co? I pojawiło się pragnienie trzeciego dziecka? Czy nie było wątpliwości? Jak to było?
Wiesz co, u nas pragnienie dzieci to było, ono jest niekończące się. <laughs>
<laughs>
Ja mam tylko tak, że jak jestem, wiesz, generalnie jak jestem w ciąży z dziewczynkami, ja już mam to doświadczenie takie, że ja wiem, kiedy ja jestem w ciąży z chłopcem, a kiedy z dziewczynką. Z dziewczynkami to były zawsze wymioty, złe samopoczucie, no, dramat w ogóle, nic mi nie pomagało, mdłości poranne, zgagi, <laughs> to wszystko przerobiłam przy dziewczynach. Natomiast z chłopakami po prostu jest. Wiem, że jestem w ciąży, jest dobrze. Może tam się zdarzyło, może ze dwa razy zwymiotować, ale generalnie z chłopcami lekko mi się chodzi, tak powiem, tylko z nimi się robi taka duża, wiecie, tu mi się przytyje, tam mi się przytyje. <laughs> No, natomiast przy dziewczynkach,
Okej, i teraz trzecie to kto to taki się pojawił?
dziewczynka, Marysia,
Dziewczynka, o, to było niedobrze. <laughs>
było niedobrze, <laughs> tak. No i generalnie z Marysią już ja wiedziałam, że po 3 cięciach cesarskich właśnie z tym naszym pediatrą rozmawiałam, bo już się poznaliśmy z naszym pediatrą, człowiekiem Bożym, poznaliśmy się i on mi właśnie powiedział, że był przy porodzie po 3 cięciach w domu, wiele lat do tyłu, więc dla mnie to było takie w ogóle wow, no skoro on przeżył coś takiego, uczestniczył w takiej sytuacji, nie wiem, powiedzmy 20 lat do tyłu, to znaczy, że teraz też można. I zaczęłam szukać i zaczęła się moja w ogóle wielka przygoda z szukaniem, że jednak się da, że to, co ci lekarze mi mówili do tej pory, to wcale tak nie jest, że Trzeba poszukać, trzeba podrążyć, popracować nad tym, że to nie jest tak, że bach i spadło mi z nieba. Tylko po prostu to było no, takie dosyć, dosyć trudne i dosyć, dosyć dużo siedziałam, szukałam. Trafiłam wtedy, to był 2015 rok, trafiłam wtedy na grupę Naturalnie po cesarce. No i po prostu przepadłam. Ja tam siedziałam na tej grupie, czytałam wszystkie historie, szukałam wszystkich tych dziewczyn, które urodziły po dwóch cięciach cesarskich wtedy, było niewiele. Było ich, nie wiem, no może z 15 wtedy, bardzo mało ich było, ale były. Szukałam, zaczęłam szukać kobiet, które no i tak potrzebowałam tego, tej nadziei takiej, tego porozmawiania, jak to się u tych kobiet wydarzyło, jak to wszystko wyglądało, jak było, co one robiły, jak do tego w ogóle doszło. No i zaczęłam szukać, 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 ale gdzie tam jeszcze do Pana Boga w ogóle, to jeszcze w ogóle Pan Bóg jeszcze jakby nie był mi do tego wszystkiego potrzebny. Tylko tak sobie powiedziałam, że jak się urodzi naturalnie, no to będzie miało inaczej na imię, a jak przez cięcie cesarskie, to inaczej będzie miało dziecko na imię. O, tylko tyle. I tutaj pozwoliłam Panu, jakby też pozwoliłam Panu Bogu, ja pozwoliłam Panu Bogu zdecydować, jak to moje dziecko się urodzi, że tak powiem, którędy, tak? I szukałam, bardzo dużo szukałam i byłam już taka nastawiona, że już mówię, no nie, teraz to robię wszystko dla siebie i teraz to mi się na pewno uda. Zaczęłam jeździć na wizyty na Żelazną, do doktora Puzyny. No i on mi tam podpisał glejt, papier, że ja tutaj mogę po dwóch cięciach urodzić i tak dalej, i tak dalej. No ale że dwa poprzednie moje porody były po 40 tygodniu, w 41 i w 41 tygodniu, 7, o 41 plus ileś tam dni, drugi tak samo. Więc trzeci poród, no 40 tygodni mija, a tu się nic nie dzieje. Więc pan doktor zaproponował, żebym się stawiła w szpitalu na oddziale patologii ciąży. Poleżała sobie, aż się poród sam zacznie. No ja będę czuła się bezpiecznie, no bo będę w szpitalu, jakby się coś działo, to ja już będę na miejscu, zawsze mi tam pomogą i tak dalej i będzie po prostu super. Wiecie, tak to wyglądało. No i po rozmowach z moim mężem, no mój mąż też, no że on był taki uspokojony, no dobrze, no to będziesz tutaj w Warszawie, w tym szpitalu i tak dalej. I właściwie mówię, no dobrze, no właściwie dobrze mi mówią, nie? Tak wszyscy dookoła. I poszłam do tego szpitala. To był chyba, jaki to był dzień? Wtorek. Poszłam do szpitala, to był we wtorek. Położyłam się do tego szpitala i środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. W niedzielę się urodziła moja Marysia przez cięcie cesarskie.
Oni mnie tam męczyli, słuchajcie, na tym oddziale, oni mnie męczyli psychicznie. No już powinna urodzić, jeszcze nie urodziła i w ogóle, i wiecie, ja na przykład byłam w toalecie, myłam się i przyszła lekarka, Boże, jak to się nazywa, obchód przyszedł, nie? I ja akurat byłam w tym czasie w toalecie, się tam kąpałam i później wyszłam i dziewczyny mi mówią, wiesz, mówi, <laughs> lekarka się z ciebie nabijała, że ty chcesz urodzić naturalnie, bo oni tam wszyscy wiedzieli, że chcę naturalnie. Takie głupie teksty były puszczane, takie wiecie, gdzieś do mnie, obok mnie, takie, było to bardzo nieprzyjemne. Oni mnie po prostu tam psychicznie zmęczyli. No, miałam wtedy robiony masaż szyjki. Dzisiaj rozumiem, jak kiedyś ktoś powiedział, że masaż szyjki jest porównywalny do gwałtu. I ja dzisiaj to rozumiem. To było straszne. To było straszne, ja to miałam 2 razy, to było straszne. To spowodowało, że zaczęły się u mnie skurcze i nic ponadto. Ja prosiłam, żeby na przykład założyli mi cewnik Foleya, no już trochę miałam, wiecie, pojęcia na temat w ogóle porodu i zupełnie innego pojęcia niż przy pierwszym. Więc prosiłam o cewnik Foleya, oni nie chcieli mi założyć tego cewniku Foleya. Chciałam wszystko oprócz oksytocyny. Ja nie chciałam tej oksytocyny i nie chciałam przebicia pęcherza. Ja wiedziałam, że to jest złe, że ja tak po prostu nie chcę. No i generalnie miałam skurcze miałam silne z dołu brzucha. One nie były jakby całym brzuchem, tylko były z dołu brzucha i one no źle na mnie wpływały, te skurcze i ten personel medyczny. Tam była tylko jedna, jedyna położna, słuchajcie, która przychodziła i ona mnie pogłaskała po ręku, wiecie, pokołysała mi biodrami, przyszła. Ja byłam cały czas na tej patologii, ja nie byłam już, w ogóle nie trafiłam nawet na oddział porodowy, tak? Na blok porodowy. I ona mi, jedna, jedyna, i ona mi pokazała, jak ruszać biodrami, co robić, wiecie, bo ja jeszcze tego wszystkiego nie wiedziałam wtedy. W ogóle byłam nieprzygotowana i tego jeszcze wszystkiego nie wiedziałam. I ona mi pokazywała, jak oddychać, coś, wiecie, jak ona przy mnie była i ona mnie, wiecie, złapała mi za biodra i ona mną kołysała, wiecie, ja czułam takie ukojenie. To była jedna, jedyna osoba, która mi tam pomogła. Reszta, no po prostu źle wspominam, źle. No i generalnie skończyło się tym, że ja już po prostu nie dawałam rady. Ja wtedy miałam też położną umówioną do porodu z tego szpitala, że ona przyjedzie, bądź jak będzie w pracy, to ona do mnie przyjdzie. No wspierała mnie, ale to nie było to, czego moja dusza by potrzebowała. I ona przyszła, też mnie wspierała, no uda się coś tam, ale to wszystko to było takie, wiecie, jakby, no ja widzę dzisiaj, że to wszystko było tak zaplanowane przez Pana Boga, że to po prostu miało tak wyglądać, bo inaczej jak to by wyglądało super, to ja dzisiaj pewnie nie przeszłabym tej drogi i nie miałabym tych swoich doświadczeń i nie miałabym się czym dzielić. No a ja uważam, że to było...
A wtedy w tamtym momencie, jak się jest, nie? W danym momencie, jak się siedzi w tej teraźniejszości, no to kiedy już tak myślałaś, że no już nie da rady, że jednak nie uda się?
Była godzina, niedziela, to była godzina gdzieś 17. Ja już byłam tak zmęczona tymi skurczami, bo te skurcze były non-stop po tych masażach szyjki.
A od kiedy tam masaż szyjki też od niedzieli, czy wcześniej już był?
Nie, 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 ja miałam wcześniej, ze 4 dni mnie tak męczyło, wiecie, ale ja te skurcze, no te skurcze były bolesne, męczące.
Aha. Czyli kilka dni.
No nie było to fajne. I te skurcze miałam non-stop, dzień, noc, dzień, noc, i one były naprawdę bolesne.
Mm.
One były, ja nie umiem wam tego opisać, ale one szły tak z brzucha, tak w ogóle jakby mnie, nie wiem, jakby mnie sztyletami, słuchajcie, jakimiś tam, ciężko mi to opisać, ale generalnie były dla mnie bardzo trudne do zniesienia. Wtedy nie umiałam jeszcze oddychać prawidłowo, tak jak powinno to się robić. Wydawało mi się, że niby dobrze, ale ostatecznie, finalnie dzisiaj wiem, że nie.
Mm.
<laughs> No i generalnie była godzina powiedzmy 17, ja mówię, przyszła do mnie lekarka, pyta, i ta mówi się ho, ho, taka wcześniej przychodziła, taka ho, ho i się ze mnie śmiała, a tego dnia była zmiana, jakaś inna lekarka była i ona przyszła i do mnie tam tak miło, tak sympatycznie, wiecie, ja jestem taka roztrzepana i taka a ona przyszła i znalazła jakby wspólny język ze mną i ona była taka, że mnie uspokoiła, pomogła mi się opanować z tym wszystkim, wiecie, i ona wzbudziła we mnie na tyle zaufanie, że ja po jej namowach zgodziłam się na to cięcie cesarskie, po prostu się poddałam. No, poddałam się, ale generalnie było tak, że ja po tym cięciu cesarskim ja mogłam wstać, ja mogłam chodzić, ja mogłam wszystko robić, czego nie miałam przy pierwszym cięciu cesarskim, bo przy pierwszym cięciu cesarskim nie dostałam ani jednego środka przeciwbólowego i po prostu to był dramat, jak kichnęłam cokolwiek, to myślałam, że się rozerwę w pół, natomiast ja tutaj dostałam jakieś leki przeciwbólowe, coś i generalnie ja wstałam, chodziłam, wszystko robiłam koło tego dziecka, co trzeba było zrobić, wiecie, ja nie miałam z tym żadnego problemu.
Mm.
Dobrze się czułam, tylko miałam no, ranę na sercu, że znowu się nie udało. Wiecie, i po prostu, no i w sumie dobrze też wspominam ten poród.
I co sobie tak.
No dobrze, poród wspominam i
Ale co sobie właśnie pomyślałaś po tym trzecim porodzie, że no nie wiem, że no nie wiem, może już taka jestem.
miałam nadzieję, wiesz, ja miałam nadzieję i z tyłu w głowy słowa naszego pediatry, że był przy porodzie po 3 cięciach cesarskich, więc wiedziałam, że to nie jest niemożliwe.
Mm.
Ja cały czas miałam nadzieję, wiesz, ja miałam taką nadzieję, ale już wtedy jakby dotarło do mnie, że pełne zaufanie personelowi medycznemu to nie jest moja droga, to nie jest dla mnie dobre i ja tego nie chcę dla siebie. I jeśli jeszcze kiedykolwiek będę w ciąży, jeśli kiedykolwiek jeszcze Pan Bóg obdaruje nas dziećmi, to będzie to wyglądało inaczej.
No i
Taką miałaś postanowienie, że będzie już inaczej.
tak, tak, powiedziałam koniec, mówię już teraz to po prostu, żeby nie wiem, co się wydarzyło, Boże, ja pragnę tego porodu, ja po prostu chcę i ja go prosiłam, wiesz, o to, żeby on mi dał przeżyć to doświadczenie, bo jak ja, wiecie, ja tak na przykład czytałam te opowieści, to mi łzy tak leciały i tak sobie myślałam, Boże, ta urodziła, tamta urodziła, ja nie urodziłam, mi dziecko zostało wydobyte. Wiecie, ja do tej pory mimo wszystko nie urodziłam, ale ja tak w głowie mam, że ja nie urodziłam, te dzieci zostały wydobyte. No, po porodzie z Marysią wróciłam do domu, też byłam przeszczęśliwa, bo karmiłam piersią, więc to było po prostu fantastyczne. To mi jakby, to karmienie piersią też mi pozwalało zalepić te moje rany wszystkie, wiecie, te wszystkie rany, które były cięciem spowodowane, nie? To ona to tak mnie trochę jakby okład na ranę nałoży, to karmienie takim okładem było dla mnie. No. Ale ogólnie wspominam bardzo dobrze poród, cieszę się, że był, że miałam te doświadczenia, dzisiaj patrzę na to wszystko zupełnie, zupełnie inaczej, naprawdę.
A jeszcze chciałam się spytać o blizny. Czy miałaś wtedy taką wiedzę, czy jeszcze nie, że można coś z nimi robić, coś rehabilitować? Jak to wyglądało u Ciebie?
Że rehabilitować nie. Natomiast wiedziałam, że w szpitalu na Żelaznej, bo pytałam o to właśnie tą położną, ona mi właśnie tłumaczyła, że cięcie cesarskie na Żelaznej jest inaczej przeprowadzane niż w szpitalu, w którym ja pierwszy raz rodziłam i pierwsze miałam cięcie cesarskie i drugie. I rzeczywiście ja bardzo dobrze się czułam po tym trzecim cięciu cesarskim. Czułam po prostu, że to wszystko jest, że to inaczej wygląda, że te mięśnie są rozsuwane, nie są przecinane od prawa do lewa, tak jak to było w poprzednich porodach. No i czułam to, tak. Moje ciało to czuło. Natomiast o jakiejś rehabilitacji blizn czy cokolwiek, nie.
Dobrze.
Jeszcze o tym nie wiedziałam. Ale zobaczcie, te trzy porody i człowiek się uczy i niby wiesz, niby nie wiesz. Czasami są rzeczy, które na przykład, wiesz, zapominałam, przychodziły później, że mówię, kurczę, przecież ja to wiem, tylko gdzieś to z tyłu głowy było, gdzieś to było zamknięte w jakiejś szufladce i nie umiałam tego wykorzystać, ale po prostu tak sobie myślę, że pewne rzeczy to są właśnie taką łaską Bożą, że Pan Bóg przed nami coś albo otwiera, albo zamyka. I albo daje nam coś, poznanie czegoś, możemy coś słyszeć, a nie mieć poznania czegoś. Ja to dzisiaj tak na to patrzę, nie? Jestem Panu Bogu za to po raz kolejny powtórzę, bardzo, bardzo wdzięczna.
Ale to jest ciekawe, myślę, że to może być takie pokrzepiające, bo czasami niektóre dziewczyny mogą mieć takie myśli, że jak są po cesarce jednej, drugiej czy trzeciej, To po pierwsze, że nie umieją rodzić, tak? <laughs> Albo w drugą stronę, że mnie to nie obchodzi, ważne, że dzieci są całe i zdrowe, ale też z drugiej też nakładać na to, że nie dostałam czegoś, tak? Od Pana Boga, od natury, że ze mną jest coś nie tak. A u Ciebie to było tak, że mimo były te 3 cesarki, bo już jesteśmy na tym etapie, że już to stało się faktem, to ty i tak ani nie miałaś jakiś, tak zrozumiałam, że nie masz ani wątpliwości co do możliwości swojego ciała nadal, ani wątpliwości do tego, że Pan Bóg może ci pomóc i może ci spełnić to pragnienie, mimo że wcześniej miałaś to pragnienie, no teraz się nie udało, ale mimo wszystko nie tracisz nadziei. <laughs> Tak to było?
To znaczy tak, nie miałam, po pierwsze, nie miałam w ogóle czegoś takiego, nie miałam czegoś jak żal do Pana Boga za to, że nie obarczałam tym Pana Boga, że to jest Jego wina, że ja nie urodziłam, tylko miałam cięcie cesarskie. Ja mu byłam wdzięczna, że to cięcie cesarskie się odbyło, że dziecko jest zdrowe, że wszystko z dzieckiem w porządku i ze mną. W ogóle nie miałam żalu do Pana Boga, przy żadnym cięciu, przy żadnym. Miałam natomiast, że ja obwiniałam personel medyczny, ja tu miałam jakby, tu miałam trudność, ja personel obwiniałam, bo przecież to jest Pan Bóg, Pan Bóg was powołał do tego, a wy mi tutaj nie pomogliście, a mogliście mi pomóc, od tego jesteście, żeby mi pomóc.
Zadrę.
Wiesz, ja takie miałam myślenie, nie? I zamiast mi pomóc, to mnie...
No, że powinni się znać na tym, wiedzieć, tak, i tak dalej.
Tak, tak, i ja tu, wiesz, ja liczyłam właśnie, liczyłam sobie na człowieka, nie na Pana Boga, nie na Jego, wiesz, Boże, przecież Ty wszystko możesz i wszystko możesz, a ja takie miałam, pokładałam nadzieję w tych ludziach, w zwykłych ludziach, którzy tak samo są grzeszni, błędni, tak samo jak ja, jak każdy z nas, prawda? A ja w nich pokładałam nadzieję. I tutaj właśnie był mój chyba największy taki problem, że ja właśnie w ludziach pokładałam nadzieję, no i to zaufanie takie w ludziach, innych ludziach, po prostu pomylenie totalne w ogóle, nie tam, gdzie trzeba i mówię, do Pana Boga w ogóle nie miałam pretensji, <laughs> miałam pretensje do ludzi. W nich pokładałam nadzieję, oni mnie zawiedli, takie miałam myślenie, oni mnie zawiedli i do nich miałam pretensje. No, nawet nie do siebie, słuchaj, ja to jeszcze się uważam, przecież ja, no gdzie, to człowiek wspaniały, idealny, <laughs> prawda?
<laughs>
<laughs> No, także nawet do siebie nie miałam ten, <laughs> że nie urodziłam.
Tak.
Znaczy jakieś gdzieś tam pewnie z tyłu tak, ale jak o tym człowiek opowiada, to jednak ja nie, ja jestem święta i ja tu powinnam, prawda? <laughs> No.
Rozumiem. Dobrze, to za następnym odcinku no to będziemy rozmawiać o tym, jak porzuciłaś już to ufanie ludziom, że zaczęłaś już ufać zupełnie komuś innemu. To zapraszamy na następny odcinek, który no niesamowity, niesamowity będzie na pewno.